Gdy zmęczy cię obcego miasta ulic szum, gdzie nie dla ciebie są towary na wystawach, nie możesz przebić się przez obojętny tłum, do metra zejdź. Tam całkiem inne rządzą prawa. To dla banitów świetny azyl, uwierz mi, tu każdy między punktem wyjścia jest a celem, więc razem z nami zawieszony tutaj tkwisz w podziemiach miasta, tam, gdzie krzyżują się tunele.
Twój kraj cię zawiódł i choć miałaś go już dość, jak ciężki bagaż dalej go za sobą wleczesz, więc śpiewaj o nim. Może wrzuci jakiś grosz przechodzień obcy.
To metro, subway czy U-Bahn, byle pod ziemią underground, gdzie monotonny pociągów szmer. Na Fulton Canal, Union Square, to metro, subway czy U-Bahn, byle pod ziemią underground, to jak narkotyk na każdy ból. Whitechapel, Aldgate, Liverpool, a w górze tylko nazwy tych miejsc. Columbus Circle, Essex Park Place. Columbus Circle, Essex Park Place. Columbus.
Metro, jedyny do tej pory polski musical wystawiony na amerykańskim Broadwayu, nazywany również pierwszym polskim musicalem. Dziecko dwóch Januszów, Józefowicza i Stokłosy oraz autorek słów piosenek Agaty i Maryny Miklaszewskich. Prapremiera Metra odbyła się trzydziestego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w warszawskim Teatrze Dramatycznym. Po trzydziestu latach musical nad Wisłą wciąż przyciąga do studia Buffo tłumy, bo Metro zmieniło na zawsze oblicze polskiej sceny musicalowej i odkryło dla publiczności wielu utalentowanych artystów. Tu debiutowali między innymi Edyta Górniak, Katarzyna Groniec czy Robert Janowski. Choć początkowo w ten sukces nie wierzył nikt, to historia grupy przyjaciół śpiewających w podziemiach metra stała się wielkim hitem. I choć świat się zmienia, padają mury, otwierają się granice, teatr też się zmienia. Niezmienne pozostają tylko marzenia i my, rycerze błędni.
Polacy uczą się musicalu i uczą się bardzo skutecznie. Dzięki temu, że było kilku pionierów tego, tego gatunku w Polsce. Z jednym z nich miałem okazję pracować, to Wojciech Kępczyński, który pokazał polskiej publiczności no w owym czasie trzy największe światowe tytuły, czyli Koty, Upiora w operze i, i Les Miserables. Jak raz tłumaczyłem te wszystkie spektakle i brałem udział w tych produkcjach, to dla mnie było to absolutnie kształtujące doświadczenie.
na moją dalszą drogę w teatrze muzycznym. I, i tutaj Polacy się tego musicalu uczą szybko i chętnie na dwa sposoby. Po pierwsze, trzeba pokazywać te największe światowe tytuły, bo one kształtują ten styl i ten gatunek i, jest, i wzbudzają ogromne zainteresowanie. Trzeba je tłumaczyć, stąd tutaj głównie moja, znaczy główna moja rola w teatrze musicalowym, czyli, czyli przekład. Dlatego właśnie, żeby przemawiały do widowni jej językiem, żeby były zrozumiałe. Natomiast jakby druga droga równolegle, która się też w Polsce rozwija i, i to są zjawiska, które muszą występować koło siebie, to jest budowanie naszego polskiego repertuaru. I to się dzieje. Oczywiście przełomowe było Metro, które udowodniło, że, że Polak potrafi. To, to było podejście czysto broadwayowskie, czyli właśnie casting, długotrwałe ćwiczenia, szukanie doskonałości w każdym aspekcie. Musical jest taką bardzo wymagającą formą, gdzie, gdzie właściwie wszystkie elementy muszą być optymalizowane, bo wystarczy, że jedna rzecz nie zadziała. Można, można znakomity musical zepsuć złym dźwiękiem albo złym światłem. Ludzie o tym nie myślą. I, i, i o to chodzi, żeby widz nie myślał o tym, że tam coś nie gra, tylko żeby chłonął tę historię.
A może jednak nie w Warszawie, a w rozśpiewanym i szalonym Krakowie wszystko się zaczęło? Tu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, kilkanaście lat przed metrem, Marek Grechuta, Jan Kanty Pawluśkiewicz i Krzysztof Jasiński na podstawie dramatów Witkacego stworzyli Szaloną lokomotywę, wesołe dzieło w smutnym P R L-u. Jak pisze Daniel Wyszogrodzki, krakowskie szaleństwo, nazywane musicalem dla draki, antymusical bez żadnych reguł, bo o musicalach z Broadwayu krakowscy twórcy raczej nie mieli pojęcia.
Przez uczuć najdziwniejsze sploty błądzą drapieżne koty. Przez uczuć najdziwniejsze sploty.
Widzę Ofelię, ale z bukietem w ręku, w wagonie pierwszej klasy. Mała stacyjka, a ona patrzy tam, między zaspanych ludzi. Wraca mi wszystko, lecz sam zdeptałem te zgliszcza. Ty jedna miałaś klucze do mych podziemi.
Któż może być bardziej szalony niż my? Prócz nas nic nie istnieje. Jesteśmy jedyni sami, gigantyczni. O wy, znikomo małe fakty w nieskończoności czarnych żądz. O jakże marne są wszystkie akty tych, co się puszą karki swe gnąc.
Nieugięty to pseudonim mojego dziadka Zaka. Wracam do okupowanej stolicy, pytając, co było w Polsce przed metrem i szaloną lokomotywą. Moja babcia powiedziałaby, że pierwszym polskim musicalem były Zakazane piosenki. Wprawdzie nie było to przedstawienie, a muzyczny film fabularny, ale Danuta Szaflarska czy Alina Janowska błyszczały na ekranie tak samo jak nieco później Nicole Kidman w Moulin Rouge czy Catherine Zeta-Jones w Chicago. Tylko tu wszystko było po polsku i ku pokrzepieniu serc.
Czerwone jabłuszko po ziemi się toczy. Tę dziewczynę kocham, co ma modre oczy. Czemu ty, dziewczyno, krzywo na mnie patrzysz?
Żebym ja wiedziała, żeś ty chłopak stały, to by moje oczy za tobą patrzały.
Tę piosenkę, tę jedyną, mówię do ciebie, dziewczyno. Może właśnie jest w rozterce zakochane twoje serce?
Warszawo ma, patrz, w oku mym łza, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro. Warszawo ma.
Teraz jest wojna. Kto nie handluje, nie zbiera. Zabrali rąbankę, słoninę, kaszankę, niech weźmie ich jasna cholera. Mało to broadwayowskie, powie zaraz pan Daniel, który w swojej książce Ale Musicale pisze też, że musical to element kultury popularnej, który rywalizuje z kinem, tak jak Broadway rywalizuje z Hollywood i odwrotnie. No więc zacznijmy nasze Lala Poland, to znaczy naszą opowieść o musicalach jeszcze raz.
Musical jest historią do opowiedzenia. Do, z innego powodu idziemy do teatru operowego, tam oczekujemy przeżyć estetycznych. Stąd na przykład opery się wystawia w, w, w językach, w których zostały napisane. W musicalu zrozumienie, ale w konsekwencji zrozumienia możliwość utożsamienia się z bohaterami jest właściwie kluczowa, bo to jest ten element empatii. Kiedy my y, możemy oglądać tak różnorodne musicale jak Koty, Skrzypka na dachu, Miss Saigon y, y, i zupełnie czasami y, postaci kompletnie spoza naszego świata, a jednak współodczuwamy z nimi. Dlatego, że ta opowieść nas niesie. To się zmieniło w połowie dwudziestego wieku, kiedy wielcy twórcy musicalu amerykańskiego Rodgers i Hammerstein y, właśnie wszystko podporządkowali opowieści. I to jest zasada, która obowiązuje do tej pory. Oczywiście są wyjątki. Takim musicalem, który odniósł ogromny sukces, a jest taki trochę wbrew y, tym zasadom, to na przykład Koty, które są generalnie y, wiązanką właściwie piosenek aktorskich, prezentacją różnych postaci, poetycką bardzo, bo to przecież T S Eliot, laureat Literackiej Nagrody Nobla, napisał te wiersze. Natomiast generalnie w, w, w musicalu wciąga nas opowieść i wszystko je podporządkowujemy. Pojawiło się na Broadwayu pojęcie Dream Ballet, że nawet taniec jest projekcją fantazji, snów, lęków, oczekiwań bohaterów. Tego, czego nie powiedzą słowami, albo czego nie wyśpiewają, to jeszcze można pokazać w tańcu. I doskonałym przykładem jest musical West Side Story, kiedy, kiedy ta oryginalna y, y, choreografia Jeremy'ego Robbinsa jest właściwie opowieścią tańcem. My oglądamy prolog w musicalu West Side Story, który ma prawie dziesięć minut, tam nie pada ani jedno słowo, a już, a już wiemy, o co chodzi. Wiemy, że są dwie bandy, że jest konflikt, że, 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 że są między nimi interakcje.
Oni zaczęli, oni zaczęli, a my skończymy raz na zawsze ten żart. Noc.
O czym myśli, co czuje i co widzi Anna Sroka-Hryń, kiedy słyszy słowo musical?
Co myśli? E, że kocham śpiewać. E, co czuję? E, myślę, że też to, że kocham śpiewać, kocham teatr. A co widzę? Widzę grecką wyspę.
Ponieważ jeden z najważniejszych musicali, w którym zagrałam, Mamma Mia, jego akcja toczy się na Wyspie Greckiej.
No i jakie to było zadanie, wyzwanie śpiewać te piosenki, kiedy wyobrażam sobie, że e, kilkanaście lat temu słuchała Pani piosenek Abby?
No tak, ja się na tych piosenkach wychowałam. Towarzyszyły mojemu dzieciństwu i mojemu dorastaniu. Ja nadal jak na to patrzę, mam wrażenie, że taki <laughs> sen, że to się w ogóle odbyło i że ja w tym musicalu zagrałam i zagrałam tę ważną postać Donnę Sheridan. I wszystko dla mnie wydaje się wciąż magiczne, kiedy o tym myślę, bo miało być zupełnie, zupełnie inaczej.
Spojrzę raz i serce wali jak dzwon. Tylko raz i mogę kochać po zgon. Wow. Mamma mia, opamiętaj się. Ech ty, znowu tracę głowę. Mamma mia, chyba widać, że ech ty, pragnę cię od nowa. Tak łatwo serce pęka, tak trudno się pożegnać. Jak ja mogłam cię wypuścić z rąk? Ech ty, już cię nie wypuszczę z rąk. Mamma mia, teraz wiem już to. Ech ty, już cię nie wypuszczę z rąk.
I jak tu siedzę obok Donny, to znaczy Ani, to serce wali jak dzwon. Tylko raz i mogę kochać po zgon. Mamma mia, opamiętam się, bo gdy jesteś blisko, błagam cię na wszystko. S O S. Już wrzucam wolniejszy bieg i nie pytaj mnie, czy mamusia wie. Mówię tekstami Daniela Wyszogrodzkiego. Swoją drogą, panie Danielu, między nami, czy Polacy mówią już na co dzień musicalami?
Są frazy, które weszły do polskiego języka. W Ameryce to jest, w Stanach, w ogóle w krajach anglojęzycznych jest to bardzo popularne. Ludzie rozmawiają musicalami. Ludzie rozmawiają musicalami. Znakomitym przykładem, jak to funkcjonuje, jest, jest serial Glee, gdzie młodzież szkolna tworzy musicale i to jest właściwie przedstawia klasykę musicalową we własnych wykonaniach. To jest kapitalny se- serial popularyzujący ten gatunek. Ja się miałem okazję przekonać, jak to działa w świecie, bo na przykład w moich podróżach czasami egzotycznych spotyka się zupełnie obcych ludzi gdzieś tam przy ognisku i, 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 i co robisz? Jak się, ja tylko powiem, że pracuję w teatrze muzycznym, to od razu się nawiązuje kontakty. A co gracie? A czy u was był Król Lew? A czy, czy mieliście Les Miserables? A jaka jest twoja ulubiona aria z Les Miserables? I od razu jest, bo to jest taka lingua franca, ludzie się dogadują. W Polsce to jeszcze aż tak nie działa. Oczywiście wszyscy znają piosenkę Gdybym był bogaty, czy Gdybym był bogaczem, z musicalu Skrzypek na dachu, ale już na przykład nie każdy wie, że jest to piosenka z musicalu.
Piotrusiu, panie, czyś ty pan? Czy chłopiec z krain gwiezdnych? Dlaczego wprawiasz mnie w ten stan tajemny i bolesny? Kim jesteś, chłopcze? Czyś jest złem, co rzuca czar na dzieci, czy tylko ich i moim snem, co też jak sen odleci?
Magia, siła wyobraźni tobie pozwoli na odkrycie, by z duchem czasu żyć w przyjaźni i poznać jego tajemnice.
Weź lepiej się w garść. Ja faceta chcę.
Sercem cię namierzam znów. Weź lepiej się w garść. Serce lepiej wie, zrobić wbrew nie mogę mu.
W letnie dni rodzą się sny i... Oho! Idzie letnia noc. Nie będę już śpiewać. Sorry. No tak, wróćmy więc na prawdziwą scenę, bo prawdziwy musical ma wzruszać, bawić, uwodzić i uzależniać. Tak jak najpopularniejszy musical w historii Upiór w operze, tu na deskach Opery i Filharmonii Podlaskiej. Upiór w operze, Koty, Mamma Mia, Gorączka sobotniej nocy, Doktor Żywago, Oliver, Deszczowa piosenka. To tylko niektóre tytuły, których przekłady przygotował Daniel Wyszogrodzki. Tłumacz Leonarda Cohena i Boba Dylana, dziękuję i za to, mój przyjacielu, brał bezpośredni udział w produkcjach najsłynniejszych światowych tytułów. Zadanie, nad którym poległoby wielu. Prawda, panie Danielu?
Tłumaczenie musicalowe jest zawsze kompromisem. Dlatego, że mm, ja już nie chcę wchodzić w technikalia, że na przykład wysokie dźwięki muszą być na otwartych samogłoskach. To jest czasami przypomina bardziej rebus, krzyżówkę niż, niż sensu stricte przekład. Ale też my tłumaczymy z, z języka angielskiego, gdzie fraza jest krótka, gdzie słowa są jednosylabowe często. Angielski jest genialnym językiem do śpiewania. Ta fraza nie podchodzi, polski język nie podchodzi pod tą frazę. A też zależy mi bardzo na tym, żeby te przekłady, bo w większości wypadków jest to wskazane, żeby te przekłady były, operowały językiem potocznym. Dlatego, że ludzie w musicalach anglojęzycznych zwykle mówią do siebie normalnym językiem. To nie jest język piosenki literackiej. Tutaj nie ma miejsca na zabawę a la starsi panowie. To było cudne, ale, ale w musicalu to, to, to nie tędy droga. Oczywiście są musicale, które wymagają stylizacji. Kiedy, kiedy tłumaczyłem Taniec Wampirów, no i Roman Polański tutaj współpracował z nami w Warszawie nad polską premierą, to tam był, był język wieśniaków, język profesora, język wampirów, taki a la gotyk i tak dalej. Świetna zabawa dla tłumacza. Ale w większości te musicale utrzymane w realistycznej konwencji operują bardzo realistycznym językiem. Ja do tego dążę.
Jest czasem tak, że ci, którzy być może nie do końca kochają musicale, to powtarzają, że to taki trochę świat oderwany od rzeczywistości. A czy nie ma pani wrażenia, że ten musical gdzieś tutaj, w tej Warszawie, w każdym naszym mieście na co dzień też się toczy?
Mhm. Tak, mi się wydaje, że to w ogóle mamy teraz, słyszymy wodę, słyszymy autostradę, słyszymy ptaki, jakby to też tworzy muzykę. I nie jeden artysta, który z tym miastem jest związany, tę muzykę słyszy w szumie, który ona generuje i też przetwarza przez swoją własną wrażliwość. Więc musical jest przedłużeniem, jeżeli mówimy o samym gatunku, dlaczego powstał? Dlatego, że bohater już lub bohaterka nie znajduje żadnych środków ekspresji, żeby wyrazić swoje własne uczucia, wtedy zaczyna je śpiewać. Wydaje nam się to bardzo, bardzo sztuczne, ale wydaje mi się, że nie do końca, dlatego że to jest bardzo gdzieś atawistyczne.
W nas, w ludziach. Ja pochodzę z Podkarpacia, gdzie w mojej rodzinie, w moim domu rodzinnym dużo się śpiewało, dużo się jakby słowem, muzyką, jakby śpiewem się wyrażało i sama też tego się nauczyłam. Nauczyłam się konfrontować z rzeczywistością, z przyrodą, śpiewając. Chodziłam na pole, uwaga, na pole i śpiewałam.
Ja też.
Sama gdzieś tworzyłam sobie jakieś teksty, po prostu śpiewałam to, co mi w tym momencie przychodziło, co musiałam przerobić, czego nie potrafiłam <laughs> sama w monologu wewnętrznym, tak zwanym w swoim świecie wewnętrznym, zrozumieć. Wtedy zaczynamy właśnie śpiewać i wydobywa, i wtedy słyszymy to, co śpiewamy, więc w jakimś sensie jest to taka autoterapia też dla postaci. Tak myślę, że można myśleć o musicalu i tak o nim współcześnie myśleć, dlaczego postać zaczyna śpiewać, bo właśnie autoterapeutyzuje się przez utwór, znaczy ten utwór coś w niej zmienia, w jej przebiegu emocjonalnym, przebiegu wewnętrznym postaci. Jeżeli tak będziemy o tym myśleć, to nie będzie tej sztuczności, która nam się wydaje, no bo rzeczywiście w ogóle przez teatr jest wymyślony, jest kłamstwem tak doskonałym, że, że aż prawdziwym.
Słuchając szumu Wisły i pięknego głosu Ani, wsłuchuję się w muzykę stolicy, w odgłosy hotelowych wind, autobusów, tramwajów, w różne języki, w metrze, na ulicach. Wszyscy biegniemy tu jak poszukiwacze chwil szczęścia i to nasze całe przedstawienie wciąż trwa. Ten blask, ten błysk, tak, to jedna wizja. Z muzycznej Romy wracam też wspomnieniami do Opery i Filharmonii Podlaskiej i wiem, że jeszcze wiele muzycznych teatrów przede mną do odkrycia.
Już się zaczęła turystyka musicalowa, czyli się na przykład jedzie do Gdyni na Something Rotten albo do Białegostoku na, na, na doktora Żywago przykładowo. Ludzie jeżdżą. Pokazaliśmy większość światowych znanych tytułów już Polakom. Powstają kolejne nowe musicale polskie. Ja ostatnio biorę udział w produkcji jako współautor Kopernika, ale też bardzo istotny jest element edukacji. I to, że polskie uczelnie artystyczne, akademie teatralne czy akademie muzyczne wprowadzają wydziały musicalowe, to jest bardzo, bardzo ważne dla, i bardzo potrzebne teatrowi muzycznemu. Ale jest też taka zasada, że czego nie można powiedzieć, to można wyśpiewać, a czego się nie da wyśpiewać, to, to jeszcze można wytańczyć. I, i myślę, że to oddziaływanie musicalu, musical jest takim teatrem totalnym, ale w dobrym znaczeniu. Bo tam mamy wszystko, i aktorstwo, i śpiew, i taniec, i, i wizualizację. Wspaniałą, no różne są oczywiście choreografie, są musicale bardziej ascetyczne, czy bardziej wymagające pod tym względem. I tutaj nie ma, tutaj nie ma sky is the limit, jak to się mówi, czyli nie ma ograniczeń. Są musicale bardzo spektakularne, są musicale bardzo kameralne. Jeden z najsłynniejszych musicali wszechczasów, Jesus Christ Superstar, właściwie można wystawiać bez scenografii na dobrą sprawę. Jest, tak, jest, to tak, tak, jest to tak wymyślone. A z drugiej strony nie wyobrażamy sobie ascetycznie wystawionego Upiora w operze. To wymaga blichtru, wymaga tego złota, wymaga tego neobaroku, bo dzieje się w takim miejscu i taką ma stylistykę. Tutaj właśnie stylistyka jest też chyba kluczowym słowem, bo, bo jest w musicalu, w musicalu jest właściwie nieograniczona.
Musical jest najbardziej eklektycznym rodzajem teatru, nie tylko muzycznego, teatru w ogóle. W musicalu się może wszystko zdarzyć, na wszystko jest miejsce i też sam ten fakt bardzo nas otwiera, nas twórców musicalowych, bardzo zachęca do tego, żeby zrobić coś nowego, żeby coś pokazać. Myślę, że musical ma fantastyczną przyszłość i na świecie, i w Polsce.
Bo musical, jak mówi Daniel Wyszogrodzki, to zwierciadło naszego życia. Dlatego powtarzam za Abbą, The winner takes it all. I już za Anią i Danielem, że wygrany liczy zysk, przegrany nie ma nic. O wszystko to jest gra. Kto jej wynik zna?
Mm, ta piosenka będzie mi chyba towarzyszyła y, y, przez wiele, wiele lat i wciąż towarzyszy mi. Uważam, że jest jedną z piękniejszych, które dane mi było zaśpiewać y, w mojej drodze zawodowej. Za to bardzo, bardzo dziękuję. Uważam, że przede wszystkim te teksty, które Daniel popełnił do tego musicalu, y, uwaga, to taki teraz taki, taki, taki slogan aktorski, leżą w gębie, układają się, to znaczy on pomaga śpiewać te słowa. Nie czujemy sztuczności, nie czujemy tego trudnego języka polskiego, który jest trudny do śpiewania. Mamy szyczy, pytyćki i sy, i wszystkie syczące i świszczące. Daniel to tak napisał, że to się pięknie układa. Pomógł wokaliście, artyście wyśpiewać też te emocje. Jest mistrzem pod tym względem.
Każdy chyba ma taką piosenkę swojego życia i ja też mam. I przyznałem się już, co to jest za piosenka. I marzenie także mam. Yy, czy wyśpiewasz je? Zapytam na koniec.
Mm.
Nad Wisłą.
Spróbuję. Nie czekaj mnie w Argentynie, mój statek tam nie zawinie. Wszystko przepadło, wszystko na próżno. Twój list dostałam o dzień za późno. Nie czekaj mnie w Argentynie.